1,71, trzy rezystory połączone równolegle, mamy rezystancję wewnętrzną źródła, mamy wartości tych rezystorów i mamy prąd pobierany ze źródła. Co nas najbardziej interesuje, to wartość siły elektromotorycznej źródła i prądy w poszczególnych gałęziach. Taki schemat na szybko narysowany, czyli mamy źródło, rezystancja wewnętrzna szeregowo względem tego źródła, no i tak jak było w zadaniu, czyli trzy rezystory. Przy każdym rezystorze mamy osobny prąd, bo jest połączenie równoległe i raczej one nie wyjdą nam takie same przez rezystor 1, 1, przez rezystor 2 i 2 i przez rezystor 3 i 3 i prąd ten z zadania na czarno, czyli I 0,6. Szukamy E i szukamy tych poszczególnych prądów. Jeżeli byśmy tylko tych prądów szukali, to moglibyśmy się tak naprawdę ograniczyć do policzenia sobie tego wszystkiego, na przykład z dzielnika prądów. Gdzieś już takie zadanko krąży, jak to liczyć, jak liczyć dzielnik prądów w momencie, kiedy jest tych rezystorów więcej niż jeden, znaczy więcej niż dwa równolegle, bo przeważnie na lekcjach omawiane są tylko takie proste dzielniki, rzadziej trochę bardziej skomplikowane, ale koniec gadania. Od czego zaczynamy? Ponieważ i tak nas obchodzi siła elektromotoryczna E, mamy prąd I, to będzie taki prąd główny w naszym obwodzie, więc najbardziej by nas interesowała rezystancja zastępcza. Będziemy mieli rezystancję zastępczą, pomnożymy razy prąd, będziemy mieli napięcie. Rezystancja zastępcza, na przykład jedność przez R1, 2, 3, to znaczy, że ja sobie policzę tylko te trzy rezystory połączone równolegle, to jest jedność przez R1, jedność przez R2 i jedność przez R3. To się równa jedność przez R1 6, jedność przez R2 12 i jedność przez R3 4. I no musimy to jakoś tam dodać, przypominam, dodawanie ułamków, czyli sprowadzanie do wspólnego mianownika. Jeżeli mamy mianowniki 6, 12, 4, no to najprościej będzie to zrobić do 12, czyli mamy 2 dwunaste, 1 dwunasta i razy 3, czyli 3 dwunaste. R1, 2, 3. Przypominam też, że jeżeli korzystamy z tego wzoru jedność przez, no to trzeba to potem obrócić. To znaczy jedność przez to będzie równe 6 dwunastych, czy też 1 druga. No i w momencie, kiedy to, że tak powiem, obrócimy, no to tak na piechotę mamy dwie pierwsze, czyli 2 ohmy i to jest nasza rezystancja rezystorów 1, 2, 3. Natomiast do tej rezystancji jeszcze trzeba uwzględnić rezystancję wewnętrzną źródła. Liczymy zatem E, to będzie I razy R1, 2, 3 i szeregowo względem tego rezystancja wewnętrzna źródła. 0,6 razy 1, 2, 3 to jest 2 i 0, 1. To się równa 0,6 razy 2 i 1. No pozwolicie, że kawałek kalkulatora użyjemy i jakieś 1,26 V. Jeżeli tu mamy prąd płynący w obwodzie, to możemy sobie policzyć spadek napięcia na rezystancji wewnętrznej. To będzie I razy RW. I był 0,6, rezystancja wewnętrzna była 1 dziesiąta. W momencie, kiedy mamy ten spadek na rezystancji wewnętrznej, możemy policzyć to napięcie, które będzie panowało na rezystorach 1, 2, 3, rezystory równolegle, więc każde napięcie jest takie samo. Czyli możemy sobie jeszcze to wzorem napisać, żeby nie było jakichś tam niedomówień. U1, U2 i U3 jest takie samo i to jest E pomniejszone o spadek napięcia ten URW, czyli 1,26 odjąć 0,06, czyli 1,2, 1,2 V. No i jedziemy. Czyli I1 to jest U1 przez R1, czyli 1,2 przez 6. Potem mamy dwójkę, czyli 12, czyli I2 to jest znowu U2 przez R2, czyli 1, 2 przez 12 i I3 to jest 1, 2 przez 4. Wrzucamy w kalkulator. No i coś tam nam wyjdzie pewnie sensownego, jak bardzo nie chcemy już pamięci, czyli 0,2 ampera, 0,1 ampera i 0,3 ampera. Oczywiście zawsze sobie można zerknąć na pierwsze prawo Kirchhoffa, to w sumie mi daje 0,6. A prąd główny, który był w zadaniu, też jest 0,6 ampera, czyli no mniej więcej tak to powinno wyglądać. Na razie.